Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie, z tej strony Kosmo i dzisiaj przychodzę do was z dobrymi wiadomościami. Jak zapewne wiecie, The Sims 4 dodaje dosyć taką, można powiedzieć, prostą rozgrywkę, jeżeli chodzi o poród, o ciążę, o opiekę w ogóle jakby nad małymi dziećmi, nad niemowlętami. Co prawda i tak Simsy 4 są grą, która jako pierwsza zabrała się w ogóle w jakiś sposób za ten temat. Można na przykład karmić piersią, faktycznie widzimy poród, jeżeli mamy dodatek Witaj w pracy na przykład, to można faktycznie ten poród zobaczyć. Tak samo doszedł test ciążowy, więc no można powiedzieć, że Simsy 4 i tak w porównaniu do innych części Simsów są bardziej zaawansowane. No ale dobrze, przyjrzyjmy się temu, jak wygląda poród teraz w Simsach 4, bo może nie wszyscy wiecie, nie wszyscy pamiętacie, możemy urodzić dziecko w szpitalu, ale tylko i wyłącznie jeżeli mamy dodatek Witaj w pracy. To jest warto zauważyć, że bez dodatku Witaj w pracy, no to Simowie po prostu rodzą nad kołyską, przekręcają się, tak jak było to zresztą w poprzednich częściach gry. No i witam was w szpitalu, no i co prawda można powiedzieć, że Simsy zawsze były taką grą, która troszeczkę bazowała na takim prześmiewczym podejściu do rzeczy i takim troszeczkę kartunowym, takim bajkowym, wiecie o co chodzi. No i wiadomo, że realistyczny poród, no to nie było coś, czego mogliśmy po prostu oczekiwać. Więc wygląda to tak właśnie, że mamy taką śmieszną maszynę, jakaś pani, która jak widzicie nawet nie ma doktorskiego ubrania, po prostu przychodzi, no i wyciąga nam różne rzeczy z ciała. Nie, o, proszę, nawet się zacięła, jak widzicie. Więc różne błędy się potrafią wydarzyć w tym przypadku. Jak zresztą widać, no nie jest to, jak widzicie, jakieś błędy wyskakują, nie jest to przyjemna rzecz. Proszę bardzo, urodziło nam się jakieś dziecko i o, przesunięte zostało, nawet nie wiem, ostatnio w ogóle podobno stronie się to baguje, jeżeli chodzi właśnie o poród. No ale dobrze, zobaczmy, jak będzie to wyglądało, jak będzie to mogło wyglądać od teraz, bo przychodzę do was z naprawdę fajną informacją, że The Sims 4, jak zresztą zauważyliście już w tytule, dochodzą, dojdą, będą mogły dojść, to oczywiście będzie wybór, no bo zaraz oczywiście wytłumaczę wam, jak to będzie polegało, ale mogą dojść, słuchajcie, realistyczne porody, cesarskie cięcia i tak dalej, i tak dalej, także zapraszam was, idziemy do tych informacji. Jesteśmy na Twitterze, bo zapewne spodziewaliście się, że to, co dojdzie do nas, to nie jest coś, co jej by zrobiło, ponieważ no, wydaje mi się, że realistyczne porody to jednak nie jest w PEGI 12, tak sądzę, tak mi się wydaje, a jednak jej bardzo chciałoby, żeby ta gra była przyjazna dzieciom, tak mi się wydaje. Więc Panda Sama, czyli twórczyni modów, które na pewno znacie, ponieważ pokazywałem wam je na moim kanale wiele razy, pracuje właśnie nad modem z realistycznymi porodami, ale do tego przejdziemy za chwilę, najpierw zobaczmy, o jakie mody mi u Pandy Sama chodzi. Słuchajcie, to są na przykład, jak widzicie, mody na kołyskę dla dzieci, na jakieś zjeżdżalnie, na ten taki samochodzik, w którym jakby mogą sprzedawać dzieci coś i tak dalej robić. No naprawdę dużo, dużo tego było na kuchenkę, na to, że dzieci mają taki set do make-upu. Naprawdę tego jest dużo i są to fajne rzeczy. I są naprawdę dobre rzeczy, bo pokazywałem je wam nieraz, podlinkuję wam tutaj, gdzieś wam się wyświetli Film o właśnie wszystkich jakby modach od Pandy Sama, które wam pokazywałem i naprawdę są one super. No i właśnie 24 stycznia Panda Sama ogłosiła, że pracuje nad modem z realistycznymi porodami i różnymi rzeczami, także zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Już pierwsze screeny się pokazały. Jak widzicie, no ewidentnie wygląda to bardziej realistycznie niż teraz, bo jest to zrobione na tym takim zwykłym łóżku z Witaj w pracy, a nie w tej takiej maszynie, jak zresztą widzicie, i to dziecko tam, jak widzicie, no bardzo realistycznie to wygląda. Tutaj widzę, jest jeszcze jakiś ekranik, najprawdopodobniej będzie tutaj właśnie jakiś komputer, w którym będzie, wiecie, wszystkie jakby monitorować wszystkie życiowe funkcje naszej simki. Tak to wygląda, dziecko jest, jak widzicie. No, ja jestem w szoku, że takie coś można w Simsach 4 zrobić. Nie byłem w sumie, słuchajcie, do tego przekonany, że takie coś w ogóle w Simsach dojdzie, a jednak jest i to był dla mnie szok, jak to zobaczyłem, ponieważ w ogóle dostałem od was tyle wiadomości na temat tego, serio, z 20-30 wiadomości na 100% o tym, żeby po prostu zrobić ten film, więc robię, skoro prosiliście. No i miesiąc później pojawiło się też więcej informacji na temat tej modyfikacji. Tutaj mamy, jak widzicie, napisane to, że Panda Sama już kończy tak naprawdę pracę nad porodem naturalnym i niedługo zacznie właśnie pracować nad C-section, czyli po prostu nad cesarskim cięciem, tak mi się wydaje. I tutaj widać, słuchajcie, że nasza simka, w tym przypadku pani doktor, podaje tutaj akurat kosmicie jakiś lek, to jest chyba epidural właśnie. No i tutaj mamy powiadomienie, że po prostu trochę ulga, nastąpiła ulga w bólu naszej simki, w końcu troszeczkę ulgi w bólu, dostanie epiduralu, to chyba epidural też się raz ten lek tak nazywa, nie bolało w ogóle. No i teraz troszeczkę ją pobolewa, ale nie jest to jakby porównywalne do jej skurczy, które miała. No i nie może się doczekać, jak po prostu ten lek będzie miał większy efekt, także mega fajne to jest. Jak widzicie, tutaj mamy po raz kolejny screen z porodu. Tym razem mamy simkę właśnie w ogóle dwóch simów, którzy są kosmitami. Niesamowite. No i tutaj mamy jeszcze opcję, żeby zadzwonić w ogóle do położnej, więc wydaje mi się, że po prostu jak jesteśmy w domu, no i zacznie się nasz poród, to będziemy mogli sobie do położnej zadzwonić, co też jest mega fajne i mega spoko. Tutaj też mamy opcję z epiduralem, która nie wyjdzie, że po prostu boli ją bardziej. Ja się nie znam na porodach, wychodzi na to, że po prostu epidural nie zawsze musi działać, tak mi się wydaje, więc powiem wam zupełnie szczerze, że dla mnie to co... O, ask to replace epidural, czyli możemy jakby poprosić o wymianę epiduralu. Nie mam pojęcia, jak to działa. Jeżeli ktoś z was miał poród i wie, co się dzieje z epiduralem, jak to działa, to możecie mi napisać w komentarzu, bo ja sam jestem ciekawy. Także jak widzicie, naprawdę opcji jakby będzie tutaj bardzo dużo i Panda sama zapowiada, że będzie tego sporo i jest to w pewnym sensie bardzo ekscytujące. Ja przez pewien czas właśnie na Patronie Panda sama i już tutaj ją patronowałem jakby, I wychodzi na to, że będę musiał zrobić to po raz kolejny, bo naprawdę to, co tutaj się, o jak widzicie, tutaj mamy weekly update C-section, czyli tutaj też są już jakieś zdjęcia, jak widzicie, no ja tak czy tak nie pokażę wam tego, no bo to było nie fair, skoro to jest jakby za pieniądze, ale mamy, jak widzicie tutaj, chociaż troszeczkę informacji na temat tego, co się pojawi, czyli jak widzicie, jest jakaś praca nad właśnie cesarskim cięciem, jak widzicie, tutaj są zablurowane zdjęcia jakiegoś tutaj wykonywanego zabiegu. Następnie mamy exercise ball, czyli taką piłkę właśnie, wydaje mi się, że to jest nadal, jeżeli chodzi tutaj o ten poród, że po prostu siedzi się na takiej piłce podczas porodu, chociaż zasadniczo to w sumie, Boże, to jest straszna moja niewiedza wychodzi na temat porodów, ale to jeszcze nie ten czas, kiedy będę w jakimś porodzie uczestniczył. Po prostu wiecie, no siedzi się na takiej piłce, nie wiem, żeby po prostu rozwarcie jakoś pobudzić, nie mam pojęcia. Mamy też system dylatacyjny, nie mam pojęcia, czym jest system dylatacyjny. Mamy też jakby procent sukcesu działania epiduralu i mamy też wzrost wagi po urodzeniu, więc naprawdę tutaj się dzieje, tutaj mamy przedwczesny, wczesny poród, więc naprawdę jest to mod, który będzie matko bardzo, bardzo rozbudowany. Jak wiecie, mamy tutaj bardzo dużo różnych zdjęć, na które możemy patrzeć i ja i tak sobie kupię i popatrzę po prostu tego patrona, poobserwuję, bo zawsze warto wspierać twórców, którzy robią naprawdę fajne rzeczy. I powiem wam zupełnie szczerze, że jestem mega podekscytowany tym, co tutaj nadejdzie. Myślę, że do jakichkolwiek serii, do jakichkolwiek, nie wiem, cutscenek, nawet do waszej gry po prostu będzie mega dużo urozmaicenie i bardziej mnie to ekscytuje niż naprawdę, nie wiem, jakaś aktualizacja typu schody kiedyś do Simsów 4, tak? Bo to jest jednak taki bardzo, bardzo, bardzo realistyczne, a ja lubię takie rzeczy i wiem, że wy też lubicie takie rzeczy, także jestem ciekawy, co wy sądzicie, kochani, na temat tej modyfikacji. Dajcie mi znać w komentarzach, bo jestem ciekawy. Oczywiście, no wiadomo, wiem, że znowu będziecie źli, że to nie EA wprowadza, ale chyba już jesteśmy przygotowani na to, że no EA no nie wprowadza takich rzeczy, oni jednak troszeczkę poszli w innym kierunku. I cóż, jestem ciekawy waszej opinii, moi kochani. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie i czekamy na przegląd tej modyfikacji. Mam nadzieję, że będzie naprawdę spoko. A ja na razie dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam ten film się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Do następnego i cześć!